Siemanko wszystkim, jestem MaTuiSS i witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować kolejnym sposobem trainera do GTA, czyli Menyoo. Ostatnio strona ScriptHook się zepsuła, ale tutaj kolega z ostatniego odcinka, któremu właśnie dam tutaj serduszko i lajka, przekazał tutaj, jak zrobić tak naprawdę działający sposób teraz, który działa. Dał link do tego gościa, który tutaj wszystko wytłumaczył. No i jak wejdziecie sobie na tą stronę, będę miał tutaj to w linku w opisie. I trzeba pobrać ten plik tutaj. On tutaj napisał, że ma te pliki, które są kompatybilne z GTA, które jest na Epic Games. No i tak, po pobraniu ja mam tutaj takie pliki. Tutaj w binie mamy dinput 8 DLL i ScriptHook DLL, czyli tak jak wtedy. Bez wirusów jest wszystko, już to sprawdziłem nawet. No i tak samo tamten gościu chyba sprawdził, mi się wydaje. No ale tak, czyli jak już mamy te pliki, to trzeba było je wrzucić do folderu z GTA. No więc trzeba wejść tylko w Epic Games sobie na lokalizację waszego GTA, czyli tutaj o. Nie wiem, gdzie tu jest tylko lokalizacja, czekajcie, tylko to znajdę. Ok, znalazłem ten mój tutaj folder. Po prostu nigdzie tam nie było na Epic Games, tylko po prostu sobie weszłem na dysk i sobie, wiecie, znalazłem to GTA, więc sobie tutaj wejdę. Pyk, eksplorator plików. Zobaczcie, czy to w ogóle działa, bo sam jeszcze tego nie testowałem. Tylko gdzie ja tu mam teraz to pobrane. Script hook pyk. To wrzucacie do folderu z GTA. Pyk i to wrzucacie do folderu. O, to wrzucacie do folderu z GTA. I tego nie musicie, bo to jest trainer. Tak jak już w tym pierwszym odcinku mówiłem, to jest tylko trainer taki dodatkowy, więc tego nie trzeba. I teraz tylko wystarczy pobrać sobie ze stronki Menyoo. No i wrzucić te pliki Menyoo do GTA. I zaraz zobaczymy, czy to będzie działać. Tutaj teraz wchodzicie sobie najnowsze Menyoo. Zip, tak, zip. Pobieracie sobie zip. No i teraz nowy eksplorator plików, to możemy na ten sam wejść. Menyoo SP. Menyoo stuff. No to wrzucacie tak, Menyoo ASI.
I menu stuff, tak mi się wydaje, tak, menu stuff. Cały folder wrzucacie po prostu tutaj do GTA. I teraz widzimy się już w samej gierce. Ktoś mi w ogóle napisał, że pod F8 i pod F4 jest zmiana postaci, ale po prostu nie wiem, co powiedzieć na to. Jeszcze mnie od debila wyzywał. No to nie moja wina, że oni sobie ustalili na F8, a jak masz coś tam innego zbindowane, to już nie moja wina. No ale dobra. Lecimy teraz do GTA, więc widzimy się w GTA. Okej, słuchajcie, jestem już w GTA i jak widzicie, działa. I tu moje zaskoczenie jest straszne, bo myślałem, że to nie będzie działać. W sensie, nawet ja tego poradnika nie obejrzałem, tylko sobie pobrałem pliki i zrobiłem to, co zawsze, nie? No ale jakimś cudem, patrzcie, działa. A teraz tylko jeszcze zobaczę jedną rzecz, bo ja miałem tutaj... Nie, tutaj już mojego nie ma, bo usunąłem już menu, więc muszę sobie od nowa te autka moje zrobić, ale no... Fajnie, że to działa. Inny jeszcze na Epic Games, to jest wersja Epic Games darmowa, więc wszyscy mogą sobie teraz pobrać. Wrzucę link do tego starego materiału odnośnie tego nowego teraz, co nagrałem właśnie. Żebyście sobie mogli pobrać, bo tamten script hook się zepsuł. W sensie strona się zepsuła. Wszyscy myśleliście, że to link mu jakiś wysiadł, ale to właśnie strona się cała zepsuła. Od razu mówię, że menu na online nie działa. Możecie dostać za to bana. Znaczy, dostaniecie za to bana, albo w ogóle nie da się wbić, bo nigdy szczerze nie próbowałem wbić na online'a z menu pobranym. A, i jeszcze jedno muszę przetestować rzecz, bo wy mi pisaliście chyba, że wam znikają auta z online'a. Ja tak nigdy problemu szczerze nie miałem. O, mi dzwoni tutaj ktoś. Z online auta, czekajcie, muszę wyciszyć to za dwu na chwilę. Okej, słuchajcie, jestem już, bo kolega do mnie dzwonił i musiałem tam z nim pogadać chwilę. No i dobra. Teraz tak, jakieś auto z online'a sobie biorę. Tylko że muszę tak być pewny, że jest to auto z online'a. Nie wiem, które tu jest z online'a. Kuruma. Nie no, Kuruma na singlu jest. Więc muszę jakieś wybrać, które jest na online. Bo mi pisaliście to, ale nie wiem, ja takiego problemu nigdy nie miałem. To jest na stówę tylko na online. No i nie znika mi jakoś. Więc mam nadzieję, że wy teraz nie będziecie mieli tego problemu i że na spokojnie będzie wszystko działać tak jak mi teraz. No i powodzenia, <laughs> że uda wam się pobrać. Teraz to już raczej żadnych błędów nie będzie, mam nadzieję. No ale jak widzicie, to wszystko działa. Ja się też cieszę, bo będę mógł sobie znowu popykać na trainerze. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał i uda wam się pobrać teraz tego trainera. I mam nadzieję, że dotrze do wszystkich ten filmik, którzy próbowali pobrać, a im się nie udało. Ja was w tym momencie żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku i cześć.